Cześć, witam w kolejnym serwisie informacyjnym telewizji Pobudka Orneta. Dziś nasze święto, 8 marca, Dzień Kobiet. I mamy dla pań na tę okazję specjalne życzenia.
Witam serdecznie, moje drogie panie. Przede wszystkim życzę wam wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pieniędzy, sławy, kariery i uśmiechu na co dzień. Ten uśmiech jest chyba najważniejszy każdego dnia. Dzisiaj mamy co prawda piękne słońce, no ale kiedy jest przypadkiem szary dzień i taki niezbyt optymistyczny, no to właśnie ten uśmiech przydaje się najbardziej. Moi drodzy, moje drogie w zasadzie, jeszcze raz wszystkiego dobrego. Życzę ja, ochotnik wydelegowany przymusowo z Centrum Kultury i Biblioteki Miejskiej. Pozdrawiam.
Ale to nie wszystko. Wybraliśmy się również do przedszkola, żeby podpytać dzieci, jaki byłby najlepszy prezent na tą okazję i czy w ogóle wiedzą, że jest takie święto. Zobaczcie, co nam odpowiedzieli. Niedługo jest święto.
Tak.
Wiecie jakie?
Tak, trochę pamiętam, ale nie pamiętam jakie.
Aha, nie pamiętasz. Jest święto Dzień Kobiet. Mówiła pani w przedszkolu?
Właśnie o tym wiedziałem. Tak, nie pamiętam.
Jeszcze nie. A powiedzcie mi, a jaki byłby fajny prezent na Dzień Kobiet?
Nie. Obrączkę z kwiatami ja dałam dla Marysi, dla mojej koleżanki.
Kwiaty.
Marcel?
I serduszko.
I serduszko.
A coś słodkiego?
Czekoladki.
I co jeszcze?
Takie słodycze. Mhm.
No dobra, a powiedzcie mi jeszcze, jaki byłby najlepszy prezent na Dzień Kobiet?
Ja. Tablet. No, kwiaty lub czekoladki.
Mhm. Adam, a ty jak myślisz?
Może pomyśl.
Okej.
Może miłość.
Po prostu przytulaniec na przykład.
Albo buziaczek.
Ja bym chciała dostać jakąś bluzkę albo spodnie.
A ja bym chciała od mamy dostać też jakąś bluzkę albo spodnie.
No, ale ja wam zdradzę sekret. Jest jeszcze takie święto jak Dzień Kobiet.
O, to ja będę Dzień Kobiet. To będzie mój dzień.
No.
<laughs> Mój dzień.
A co byś chciała dostać na Dzień Kobiet?
Ja bym chciała dostać karty Pokémon.
Jak zawsze.
Jak zawsze. <laughs>
Ja nie myślałem.
A myślę.
No i co wymyśliłaś?
Kwiaty.
Kwiat. A co jeszcze można dać? Jaki jest fajny prezent dla kobiety na Dzień Kobiet?
Pierścionek? No ja dam.
Laurka.
Co takiego?
Laurka.
Laurka. Mhm. Powiedz, czy już pomyślałeś nad prezentem dla swoich kobiet?
Nawet mam już swoją dziewczynę.
I też dasz jej prezent. A jaki to będzie prezent?
Jeszcze nie wiem. Ja prezenty i kwiaty.
Mhm.
Ja też prezenty i kwiaty.
Czy macie jakieś pomysły na Dzień Kobiet?
Tak.
Jakie?
Dać mamie kwiaty.
Tak. Daje się dziewczynom prezenty.
Tak. Daje się dziewczynom prezenty. A jakie to są prezenty?
Kolczyki.
A co byś chciała dostać na Dzień Kobiet? Jesteś małą kobietką, więc na pewno...
Dzień Kobiet.
Świetnie! Antek, a jak ty myślisz, co takie kobiety chciałyby dostać w dniu ich święta? Antek niech odpowie. Zaraz.
Kwiaty, od mężów życzenia i bardzo dużo zdrowia.
Mhm. Lila, a ty co myślisz?
Ja myślę, że kwiaty, bukiet i takie czekoladki.
Dzień Kobiet. Mówi wam coś te święto?
Mi nie.
Dobrze, a wiecie, że niedługo zbliża się do nas święto.
Tak.
A jakie?
O.
Może wiecie, jakie to święto?
Bal kobiet.
Dzień Kobiet.
Mama mi powiedziała dzisiaj. Ale nie wiem.
A jak myślicie, jaki byłby fajny prezent na Dzień Kobiet?
Ja myślę, że będą kwiatki ładnie z różowymi płatkami. Ja myślę, że mieć kolorowego misia. No jakąś czekoladkę.
Mhm. A co jeszcze?
Prezent.
Chcesz się sprawdzić w ortograficznej łamigłówce? 14 marca o godzinie 12 w Centrum Kultury odbędzie się dyktando o pióro Franciszka Chruściela. Zapraszamy wszystkich miłośników języka polskiego z gminy Orneta. Więcej informacji w opisie filmu.
15 marca w hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Ornecie odbędzie się międzyszkolny turniej Unihokeja zorganizowany przez młodzież realizującą projekt pod nazwą Młodzieżowa Wytwórnia Pomysłów w ramach programu Równać Szanse 2024. Niech wygra najlepszy. Relacje z tego wydarzenia będzie można zobaczyć już niebawem. Czas na polecajkę książkową. Oddaję głos bibliotece.
Witam serdecznie. Dziś chciałam przedstawić książkę autorstwa Madeline Miller pod tytułem Kirke. Matka, wiedźma, bogini, kreatorka, niszczycielka, a nawet potwór. Tak była przedstawiona Kirke w podróżach Odyseusza. Jednak ta powieść pokazuje jej trochę inne oblicze. Jest to epicka powieść, która zasługuje na chwilę uwagi. Książka jest dostępna u nas w bibliotece. Serdecznie zapraszam.
W zeszłą sobotę odbyła się niesamowita impreza w Ośrodku Sportu i Rekreacji w Ornecie. Oto krótka relacja z tego wydarzenia.
To, że dzisiaj się tutaj spotkaliśmy, no to mamy świetną imprezę. Co ma na celu dzisiejsza impreza?
Dzisiejsza impreza ma na celu zjednoczenie tej naszej braci sportowej, pokazanie, że wychodzimy do młodych ludzi, że Klub Błękitny Orneta to jest jedność, to jest rodzina. Widzieliśmy, ile jest dzieciaków, ile rodziców przyszło. Chcieliśmy, żeby wszyscy ci ludzie przychodzili na nasze mecze, żeby to się zazębiało, żeby, tak jak powiedziałem na prezentacji, żeby dzieciaki z Ornety grały w tym zespole, bo to jest przede wszystkim nasz główny cel.
Czyli jak najmniej niebieskich ekranów, jak najwięcej błękitnych na boisku.
Dokładnie, super, super to się złożyło, żeby ta nasza, że tak powiem, rodzina Błękitnych powiększała się.
Jak się kształtują plany co do tego projektu Powrót na boiska? Co w pierwszej kolejności?
W pierwszej kolejności, tak jak tutaj zaznaczyłem na spotkaniu, no jest tablica, która nam ma narysować to, gdzie jest zapotrzebowanie na boiska dodatkowe dla dzieci, żeby mogły rozwijać się na tych boiskach dodatkowo poza klubem, tak, żeby udoskonalały swoje umiejętności w czasie wolnym nie oszukujmy, od komputera, tak. Tutaj jest najważniejszy aspekt, żeby odciągnąć dzieci od tabletów, od komputerów, od elektroniki.
Niedługo święta wielkanocne, czas zadumy, wyciszenia, ale też przedświątecznego sprzątania i oczywiście zakupów. To dobry czas, żeby wybrać się na jarmark wielkanocny, który odbędzie się 22 marca o godzinie 16 w Centrum Kultury i Bibliotece Miejskiej w Ornecie.
Już dziś zapraszamy do zgłaszania się wszystkich chętnych wystawców, artystów oraz wytwórców świątecznych smakołyków wytworzonych tradycyjnymi metodami. Karty zgłoszeniowe oraz regulamin uczestnictwa dostępne są na naszej stronie internetowej lub w biurze w godzinach od 7 do 15. Serdecznie zapraszamy. Na pewno wszyscy zauważyli pierwsze oznaki wiosny, dlatego zapraszamy do aktywności naszych widzów. Podzielcie się z nami zdjęciami, na których uwiecznicie pierwsze oznaki wiosny i przyślijcie je na adres podany w opisie filmu. Zapraszamy do zabawy. Dziękujemy, że byliście z nami i zapraszamy za tydzień. Materiał przygotował Dawid Chorąży i Katarzyna Rykojć.